W dzisiejszym odcinku wykonamy sobie zabieg R F mikroigłowej w połączeniu z peelingiem chemicznym BioRePeel, który zawiera kwas T C A, ale też kwas laktobioinowy, aminokwasy i witaminy. Zabieg rozpoczynamy od demakijażu skóry twarzy, szyi i dekoltu i dezynfekcji. Dzisiaj będziemy pracować na skórze sześćdziesiąt plus. Przy takiej skórze możemy pozwolić sobie na pracę na troszeczkę wyższych wartościach R F-u niż przy skórze młodej. Skóra dojrzała potrzebuje mocniejszego bodźca, żeby pobudzić kolagen i elastynę, których produkcja spada.
Głębokość ustawimy sobie na zero przecinek dwie sekundy, ssanie sobie ustawimy na dwójeczkę i R F ustawimy sobie na pięćdziesiąt. Pocznę sobie od miejsc z większą ilością tłuszczyku i tkanki podskórnej, czyli wszystkich tych miejsc, które mogę głębiej zaaplikować. Mamy skórę zdemakijażowaną, mamy skórę zdezynfekowaną i rozpoczynam zabieg. W porządku?
Tak.
Mhm. Zmniejszyć trochę?
Nie.
Klientka mówi, że boli, ale nie zmniejszamy. I przechodzę na drugi policzek. Policzki mamy zrobione. Zmniejszamy sobie parametry. Ustawiamy sobie głębokość na, będziemy pracować teraz pod oczami. Zrobimy sobie pod oczami na zero przecinek trzy. Pamiętajcie, R F pod oczami nie więcej niż trzydzieści, żeby też nie przepalić włókien kolagenowych. I rozpoczynamy pracę. W porządku? Pamiętamy też o oczach. Działamy sobie tutaj na powiece nieruchomej. Absolutnie nie wchodźcie na powiekę ruchomą.
I na tych samych parametrach, które mam ustawione pod oczami, będę pracowała na czole. W porządku?
W porządku. Można tu by było głębiej nawet.
Przechodzimy sobie do dekoltu. Ustawienia, jeśli chodzi o dekolt, ustawiamy sobie głębokość jeden i pół. Prędkość ustawiamy sobie dwa, ssanie dwa i R F-kę możemy zrobić sobie na sześćdziesiąt. Boli? Tutaj na szyi również mamy bliznę, więc będziemy ją opracowywać trzecim przejściem. Mamy pierwsze przejście. Zmieniamy sobie parametry na niższe i przechodzimy jeszcze raz całą twarz. Głębokość ustawiamy sobie tym razem na zero przecinek sześć, prędkość może zostać, ssanie może zostać i R F-kę w przypadku policzków ustawiamy sobie na, na czterdzieści. I rozpoczynamy. Jak jest? Pamiętajcie, że jeżeli stosujecie podczas zabiegu jakiś preparat typu peeling chemiczny czy kwas migdałowy chociażby, nie mówimy tu o jakichś mocniejszych kwasach, to stosunkowo zmniejszcie intensywność tego zabiegu i zróbcie mniejsze te parametry, ponieważ dużo bardziej intensywnie będzie odczuwalny każdy kwas czy peeling chemiczny, który położycie. Ja tutaj robię poniżej oka, celowo omijam okolice tuż nad samym okiem, ponieważ tam będziemy te parametry zmniejszali.
Nie zapominajcie o podbródku. Jeżeli mamy tkankę tłuszczową na podbródku, zdecydowanie możemy zwiększyć zarówno głębokość, jak i wartość R F-u. Przejdziemy sobie na podbródek, głębokość sobie zrobimy na jeden, wartość R F-a zrobimy sobie na sześćdziesiąt. Dobra. Zmieniamy parametry, przechodzimy sobie z powrotem na oczy. Mieliśmy na zero przecinek trzy, tym razem sobie zrobimy na zero przecinek dwa, prędkość zero przecinek jeden, ssanie na jedyneczkę i wartość R F-a zróbmy sobie na dwadzieścia. Możecie sobie tą skórę lekciutko naciągać pod okiem. Pamiętajcie, że każda skóra zareaguje inaczej. U jednej skóry nie będzie praktycznie zaraz po zabiegu śladu. Inne zareagują nawet obrzękiem. E, pojawiają się też często kropeczki, takie miejsca lekko spuchnięte w miejscu, gdzie wykonaliśmy wkłucie, taka jakby kaszka. Jest to nagromadzenie się limfy, jest to obrzęk w miejscu, gdzie była igiełka. Jest to całkowicie normalne, te grudki znikają w ciągu kilku dni. Często też pojawiają się strupki, pojawiają się takie charakterystyczne stemple, kwadraciki. To wszystko jest całkowicie normalne. Klientka wypełnia nam zgodę zabiegową. W dokumentach, które dla Was przygotowałam, jest informacja o wszystkich możliwych powikłaniach, które mogą się zdarzyć. Także spokojnie tłumaczcie klientce, że tak to wszystko ma wyglądać. Jeżeli pracujecie zgodnie z tabelą, nie ma możliwości, że wykonacie zabieg niewłaściwie i że spowodujecie jakieś trwałe powikłania. I w tej chwili przechodzimy do drugiego przejścia szyja dekolt. W tej chwili już mamy ładne stempelki. Zmniejszamy sobie głębokość. Tym razem będziemy robić na zero przecinek siedem, prędkość zero przecinek jeden, ssanie dwa i R F-kę zrobimy sobie na czterdzieści. Jeszcze troszkę.
Kolagenowe z wiekiem nam, y, niestety troszkę wiotczeją. Są to takie sprężynki, które z wiekiem się prostują, a powinny być skręcone i dzięki temu trzymają skórę napiętą, jędrną i elastyczną. W momencie, kiedy działamy R F-em, czyli podgrzewamy te włókna kolagenowe, one dostają impuls i ponownie się skręcają. Czyli mamy efekt delikatnego uniesienia całej skóry twarzy, zagęszczenia. Oczywiście nie jest to efekt taki jak po liftingu, natomiast efekt podniesienia jest zdecydowanie widoczny. Jeśli pracujemy na niskich parametrach, bardzo często ten zabieg możemy traktować jako zabieg nawet bankietowy, ponieważ czoło sfrakcjonowane na głębokość zero dwa zero trzy na drugi dzień wygląda, jakby było po botoksie, ponieważ jest minimalny stan zapalny, który napina nam tkanki i bardzo ładnie wygląda. I mamy zakończony cały zabieg. I teraz nakładamy preparat BioRePeel. Będziemy go aplikować na skórę bezpośrednio po frakcjonowaniu.
Pamiętajcie, aby dobrze wymieszać składniki peelingu. On powinien zrobić się koloru zielonego. Aplikujemy niewielką ilość do miseczki i pędzelkiem będziemy nakładać na całą skórę twarzy, szyi i dekoltu. Pamiętajcie, że peeling może klientkę troszeczkę szczypać, warto ją uprzedzić. Skórę mamy podrażnioną po R F-ie, więc dodatkowo aktywacja kwasem spowoduje pewien dyskomfort. Nakładamy równomiernie. Warto wspomnieć jeszcze o peelingu. Jest on wskazany nie tylko dla skór dojrzałych, ale głównym wskazaniem tego BioRePeelu jest skóra trądzikowa. Bardzo ładnie niweluje zmiany trądzikowe. Zabieg jest bezinwazyjny, nie powoduje złuszczania skóry. Zarówno kwas cytrynowy, który jest w nim zawarty, jak i witamina B dwa bardzo ładnie pomagają wyrównać koloryt i rozświetlić cerę. BioRePeel trzymamy na skórze od czterech do pięciu, a nawet do sześciu minut. Po tym czasie zmywamy go, y, jałowymi wacikami. Y, uwaga, zaopatrzcie się w waciki jałowe, czyste. Te zwykłe waciki, takie kosmetyczne, mm, nie są niestety naj-, najczystsze, a tutaj mamy przerwaną ciągłość naskórka, więc warto, żeby zadbać o bezpieczeństwo klienta. Zmywamy to zwykłą wodą, y, usuwamy resztki preparatu i aplikujemy maskę łagodzącą. Polecam tutaj wszelkiego rodzaju maski w płacie, które bardzo łatwo się usuwa, nie trzeba pocierać skóry i domywać resztek, które nam pozostaną. Maskę aplikujemy jak drugą skórę. Ja tu akurat pracuję na masce E L czterdzieści, która dodatkowo jest z kwasem hialuronowym.
Pozostałą część maski możecie zaaplikować na dekolt i na szyję. Możecie zrobić to ręką, możecie zrobić to pędzelkiem. Można również położyć jakąś gazę, żeby zabezpieczyć to miejsce, tak aby tutaj też uspokoić tą skórę po zabiegu. I przechodzimy do głowicy chłodzącej. Nie wszystkie urządzenia są wyposażone w głowicę chłodzącą. My akurat tutaj mamy to urządzenie dwugłowicowe i na zasadzie wmasowywania poprzez maskę, czy to na zasadzie stempli, czy masowania, wykonujemy uspokojenie i schłodzenie skóry klienta. Po około piętnastu minutach usuwamy maskę i stosujemy na twarz krem łagodzący, oczywiście krem z filtrem. Ja w pierwszej kolejności stosuję aktywny żel bioniczny, to jest produkt Skinarte marki Bielenda. Jest to produkt, który jest dedykowany dla skóry podrażnionej, zaczerwienionej. Idealnie sprawdza się po zabiegach peelingów chemicznych, po mikronakuwaniu, ale również po laseroterapii, po zabiegach z wykorzystaniem ultradźwięków. Na tym etapie zabieg mamy skończony, kolejny zabieg za cztery tygodnie.
You told me you don't really do commitment, trust me.